I to dzisiejsze nasze spotkanie to jest takie dziękczynienie Panu Bogu za kolejne miejsce Caritasu, kolejne miejsce, które będzie służyć tym, którzy tej pomocy będą potrzebowali. Bardzo się cieszę, że Państwo, którzy borykają się z kryzysem bezdomności, przyjęli zaproszenie dzisiaj, by tutaj razem z nami być, bo to miejsce ma być przede wszystkim dla Was. Ono powstawało z myślą o Was, żebyście w chwilach trudnych mieli gdzie przyjść, posilić się nie tylko strawą tą oferowaną na stole, również i duchową. Cieszę się więc, że, że Państwo jesteście. Ogromna również życzliwość włodarza miasta Będzina, który już przy budowie tego magazynu obok, który jest, wykazał się ogromnym zaangażowaniem i też życzliwością.
Prosimy Cię, pobłogosław tę kuchnię Caritas Diecezji Sosnowieckiej. Spraw, abyśmy za Twoim błogosławieństwem nie cierpieli głodu, wzrastali w wierze, umieli dziękować za otrzymane dary i dzielić się nimi z innymi. O to Cię prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.